Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z kolejnym odcinkiem z serii Minecraft Dungeons. Zanim wyruszymy w dalszą podróż, to sprawdzimy sobie, co nasi tutaj wieśniacy mają nam do zaoferowania. Może kupimy sobie tą skrzynkę i sprawdzimy, czy coś fajnego dostaliśmy. Kusza? Ona chyba jakoś wybitnie dobra nie jest, z tego co widzę. A, 3 razy wystrzela po 38 obrażeń. Interesujące. Lecimy do tego. Luksusowy kupiec. Czy ja przypadkiem nie mam takiej zbroi na sobie? Zdrowie plus 74, 174 raczej. Aha. Lepsza jest, na to wychodzi. 25, redukcja obrażeń. A tutaj mamy redukcja obrażeń, aura. W sumie? Mogę kupić, bo czemu nie? Mamy dużo emeraldów. Założyłem jednak sobie tą nową zbroję, co przed chwilą kupiliśmy, ponieważ jest o wiele ciekawsza oraz ma ciekawsze zaklęcia do zaoferowania, co mi pomoże to we walce, bo te zaklęcia to bardziej są takie ogólne i za dużo mi nie dają do walki, więc to moją zbroję rozbijamy. Dostaję z powrotem moje zaklęcia i teraz to mogę zaklnąć, więc to bierzemy na drugi poziom i... A, no dobra, i weźmiemy na trzeci poziom, tak żeby obrażenia zadawało mobom. Oraz, czekajcie, pytałem się w komentarzach ostatnio, znaczy <laughs> na odcinku się ostatnio pytałem, żebyście mi napisali w komentarzach, jak się używa tam innych rzeczy. I właśnie jedna osoba mi napisała, że tutaj są te zakładki, żeby sprawdzić, jakie rzeczy mam przy sobie. I tutaj mamy elementy kosmetyczne, czyli tutaj mamy emotkę klaskania. I kiedy... Aha, dobra, zwierzak. I ty będziesz za mną chodził? Aha, mogę mieć po jednej rzeczy z każdej kategorii. Ta pelerynka wygląda jak od tego Isologera. Weźmiemy sobie tego duszka i te klaskania. Już mam to wybrane? O, chyba jo. Dobra, możemy zaczynać. O kuźwa, one tutaj we dwóch chodzą. No dobra. I myślę, że polecimy teraz tutaj po kolei, czyli najbliżej mamy pustynna świątynia. Więc zaczynamy na poziomie trudności chyba piątym, więc rozpoczynamy tą przygodę.
Deep within these halls awaits a powerful necromancer, the forgotten ruler of a nameless kingdom. The necromancer wields an enchanted staff that holds the power to summon the undead. We must destroy it before the Arch-Illager can claim it in his tiny evil hands, for that would surely be the doom of us all.
Znajdź grobowiec. A mi się zdaje, że tutaj mamy kontynuację chyba trochę fabuły, jak byliśmy na Badlands. Bynajmniej tam musieliśmy dotrzeć do jakiejś świątyni i właśnie chyba o tą świątynię chodziło. Czyli teraz w niej jesteśmy i musimy tego bossa znaleźć i zniszczyć jego rózgę, laskę. Zwał to jak zwał. Więc fajnie tutaj to jest tak odniesione do poprzedniej części. Bierzemy tego. Czemu tylko jeden tutaj jest, a wcześniej dwa latały za mną? No dobra, on jest chyba tylko bardziej do ozdoby. Co to było? A dobra, to ja tym zielonym nasrałem, nie oni. Dobra, już myślałem, że pająk może pluć trucizną, a to tylko ja byłem. Już mnie złapałeś, dziadu! Wyrzućmy to sobie tam, żebyśmy sobie duszki nazbierali. Te się w ogóle tutaj zacięły. Szkieleciaki. Strasznie, strasznie ten jesteście, powolne. Emeraldziki, tutaj jeszcze jeden i jeszcze jeden. Widzicie, ja też umiem strzelać, dziadu. Dobra, mamy go załatwionego. Jeszcze tego. Czy ja jestem w jakichś podziemiach cały czas? Znaczy w jakimś budynku, o, świątyni. Bardziej o to mi chodziło. Co już mnie się ugryźli? No, głupie pajęczaki. Jedzonko? To jest ten czarownik? Nie, oni są bardziej jak zwykły boss. Nie wiem, może ten ostateczny boss będzie podobnie wyglądał do nich, bo myślałem, że o tego bossa chodzi, bo on ma taką rózgę. Nieumarłą czy jakoś tak. No aha, już po was. Ale te duże szybko mi się ładują. Trująca chmura. O, tam jest was za dużo. Czy ja mam tutaj dwie drogi? Tak, ale tutaj ta dróżka jest poboczna. Zróbmy tak i tak. Skoro się mi naładowała ta moc. Ze trzy szkieleciaki. No dobra, trochę więcej ich tutaj jest. A, nie trafiłeś mnie. Zielony bebełku. Ulala, ile was tutaj jest? Czekajcie, mam dla was tutaj poczęstunek. Czy jest tu jakaś nagroda? Bo jak na razie nic tutaj nie widzę. Tylko potworki tutaj były, to miała być nagroda? Naprawdę? Może jakaś skrzynka się teraz pojawiła? No, ja tak nie. Dobra, mamy już tutaj ten mostek i tutaj widzę, że z góry tak fajnie piasek leci. Enderman, mini boss! Ha! Wybuchłem ci na ryj jak creeper! Ktoś tu enchantuje mi tych dziadów. O nie! Nie! Odejdź, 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 dziadu!
Ja mogę ciebie z łuku, ale tam strzelaj mi! Teraz! Jeszcze raz! Gdzie jesteś? I jeszcze, i jeszcze. Czekaj, teraz cię mogę pociachać moją glewnią. Halo, halo, gdzie jesteś? Okej, o, wróciłeś, dziadu. Żryj mój miecz. No, nie wszyscy naraz, po kolei, po kolei. Za to jabłko myślałem, że mi wyrzuci, a to mój smród z miecza się uwolnił. Gdzie jesteś ty, enchantowany beboku? A nie, oni nie są enchantowani przez innego moba, tylko oni są przez ten poziom trudności enchantowani. Czy to wypadła nam zbroja ze szkieleta? Pokaż mi to. Jo, ponura zbroja. Bynajmniej tak się nazywa. Czekamy cię. Raz, dwa, na trzy hity jesteś moją glewnią. O. Co to było? Myślałem, że mi się przejście zamknęło, a to po prostu chciało mnie zmiażdżyć. Jakiego dziabnęło i od razu się cofnęło. A kuś dziady. Nawet nie zdążycie mnie uderzyć, a ja was już zjem. O ty dziadu, zdążyłeś mnie pociachać, klekotku śmierdzący. Znajdź złoty klucz. A, czyli tutaj. Bardziej ta brama wygląda jak pomarańczowa. Czyli będzie po tej stronie. Widzieliście jakie chamstwo? Ta brama się... Kuźwa. Aż się zapowietrzyłem. Ta brama się zamknęła wtedy, kiedy byłem jakby już na linii strzału. Gównianka jedna. O, teraz zdążyłem przejść. I tutaj się zamknie? Nie. Dźwignia? A. Tu się zamyka, tu się otwiera. Okej. Nie podpalaj mi tu nic. Dobra. Naokoło ja przeszłem? Gdzieś słyszałem klucz, ten taki jego charakterystyczny dźwięk. Ale gdzie ty jesteś, dziadu jeden włochaty? Tutaj! A ja ślepy jestem, cię nie widziałem. A, bo w palmie się zatrzymałem! Weźmy sobie żyćko tak, żeby mi się ładowało, zanim pójdziemy do kolejnych bossów. <clears throat> Jakiego ta ściana dziabnęła. Ta, też masz taką glewnię, że mnie kuźwa dziabnął przez tą bramę? Uff, skubany dziad. A, zapomniałem, że mi uciekł ten, jak mnie ktoś uderzy. Gdzie jesteś? To serio wróciłeś na sam początek? Do mnie. No jeszcze tutaj jest jakaś impreza, biedne dziady. Tylko nie uciekaj, mój kluczyku. Chodź mój. Że kuźwa jeszcze muszę klucz niańczyć. Znajdź grobowiec. No, przecież cały czas go szukamy. O! Prawie dostałem po ryju. Czy tutaj mamy coś pobocznego? I gdzieś był dźwięk odblokowanej skrzyni. Jednak nie? A taki charakterystyczny dźwięk był. Czekajcie. Może tu trzeba fikołka zrobić? No niekoniecznie. A! Diabło mnie. Co to jest za jakiś wichajster?
Mój beboku, chodź tu do mnie szybko! O, przeżyłeś. Czy mamy tutaj jakieś rozwidlenie dróg? Nie, ale... Tutaj coś mamy? No, jakieś grobowcowe dungeony? Ciekawe, czy coś tu będzie konkretnego, czy to jest bardziej taka poboczna komnata dla, nie wiem, dla jakichś rzeczy, expa i tym podobne. <gasps> Nie mogę wyjść! Co za dwa gówniaki się zgrały, ten mnie zatrzymał, ten mnie podpalił. A kysz. Jeszcze użyjmy sobie tego. No. I tak się mogę z wami bawić. Nic tutaj nie ma z tej strony. Tam jest skrzynka. Na całe szczęście to jest dość małe, więc szybko tutaj nam pójdzie z tej strony. Ale po co to muszę pootwierać? Nie wiem. Bierzemy tutaj żyćko, bierzemy ciebie. Tutaj była gdzieś skrzyneczka. Chodźcie bliżej, to was wybuchnę. Na 3 hity, bardzo ładnie. Złota skrzyneczka, dawaj mi emeraldy. To nic, znaczy niezbyt ciekawa zbroja. Jak to wygląda na mapce? Tam chyba będzie jeszcze ten jakiś beacon do otwarcia. Tutaj jest dodatkowa jakaś runda do przejścia. Ja to chcę przedostać się tam. Tylko jak? Chyba muszę z tamtej strony fikołka zrobić i tam przeskoczyć. Wybuchamy was. Znowu ta zbroja. Kolejny beacon uruchomiony. I tutaj... A. Zapatrzałem się na czas nagrywek i nie zauważyłem, że tam jest ściana. Myślałem, że tam jest przejście. Ej, czekajcie. Jak ja mam tam się przedostać? Czy ja to muszę strzelić z łuku? No ej, dajcie mi to. Chyba tutaj jakieś przejście otworzyłem? Nie, tutaj jest ostatni beacon. Może on mi otworzy wejście do mapy. O co chyba w tym chodzi? Coś gdzieś się otworzyło. I gdzie to teraz jest? Halo? Halo? Jest! Mamy to... Jak to się nazywa? Dolna świątynia? Czyli dolna część świątyni, w której teraz jesteśmy, tak jakby. Czyli to już będzie temat kolejnego odcinka, więc wyczekujcie, że właśnie taki będzie temat 12 odcinka, który się pojawi w przyszłym tygodniu. Czekajcie. Czyli to była ta poboczna misja, żeby w sensie zdobyć poboczną misję. I teraz mogę iść na górę? Nie. Gdzie ja się tu zabłądziłem? Tutaj jest to przejście, dobra. Nie wiem, czemu ja chciałem gdzieś do góry iść. Uuu. Jakie sauny tutaj są ładne. O, ile was tutaj jest ładnych. Serio, chciałem iść wybuchnąć, to dziad musiał mnie zatrzymać. A mnie teraz wkurzył. Używamy TNT.
Co teraz taki cwany jesteś? Jak mnie pająk zatrzyma w miejscu? No chodź tu, a nie teleportujesz się nie wiadomo gdzie. Tam na mnie świnia już czeka ze skarbami. Już zdechłeś? No. Dawaj mi tutaj jakieś rzeczy. Świnka, na hita padłaś? Totem osłony? Zbroje te są dość słabe, tak wygląda. Ale dużo zdrowia mi dają. No, tutaj mam więcej. Co to jest? Czas trwania. Ten totem jest nasycony mistycznymi mocami chroniącymi osoby w jego pobliżu przed pociskami. Czyli to bardziej by się przydało chyba dlatego, jakbym z jakimś teamem grał. W sumie mnie chyba też to by ochroniło, mimo wszystko. Tutaj pająk siedzi, ty dziadu podwodny. Żryjcie. Jak na razie jakieś podwodne tutaj świątynie są. Znaczy nie dość podwodne, tylko z saunami. A! Jak cię dziabnęła ta ściana? Czy to się zamknie? To nie było przejście do zamykania, tylko to było ostrze, które chciało pociachać mnie. Zdobyty poziom. Spadł. Już mnie zatrzymał. Czekajcie, czy tutaj też coś było z tej strony? Jakieś emeraldy czy coś? Nie, to po prostu tutaj jest... O, ty dziadu! Okrągła droga. O! Enchantowany ty jesteś? Żryj to, teraz żryj to. No i co, teraz taki cwany nie jesteś, kiedy cię załatwiłem. Jak te pająki mnie już denerwują. Że strzelą mnie w miejscu, a potem sobie uciekają i myślą, że są fajne. Tutaj mamy kolejnego. Dobra. Bynajmniej ten poziom nie jest trudny, tylko te głupie pająki mnie denerwują wyjątkowo. Tutaj mamy ostrza, co nie? Tak jakby. One dopiero się aktywują, jak przejdę przez nie. Ale po co te ostrza tutaj są, jak to nic konkretnego nie ma? Teraz patrzę, że to się nazywa Bezimienne Królestwo. Bo tam mam w zadaniu na górze pokazane w rogu. O, teraz coś się dzieje w końcu. Ty dziadu, właśnie zbliżam się do ciebie, że cię w końcu dobić. Może pomału zbliżamy się do końca, ale ja jeszcze nie wiem, kiedy to się zakończy. Ty jesteś zielony? Nie, to mój smród z gaci. Może wezmę sobie tego, mojego stworka do pomocy, skoro mam duszki załadowane. Aha, akurat wszystkich zabiłem. Ja go sobie przyzwałem. A jednak nie. Uuu, jaka to imprezka jest. Bierzemy was tak, tutaj was tak. Mój duszku, coś w ogóle pomagasz? Ty strzelasz. I to wszystko? A tu jeszcze jest jeden. Dobra. Chyba jeszcze jedna sfora przybędzie. Tak. Ta jest silniejsza nawet.
Wybuchamy was? O, <laughs> hehe. Dotrzyj do grobowca. Czyli na to wychodzi, że coraz bliżej jesteśmy. Dawaj mi to. Żyćko niech mi się ładuje. O. Dobra, bierzemy żyćko. Zielone latarenki, to mamy już tego okropnego duszka. Tutaj żadnych skrzynek nie ma, żadnych rzeczy. Muszę sprawdzić na mapce, jak to wygląda. Gdzie ja jeszcze mam iść. Znowu Enderman. Już trzeci raz tutaj cię spotykam, dziadu. Wybuchnij! No, bardzo ładnie. Teraz się tornadem cię poczęstuję. Ej, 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 bez przesady, nie tak dużo mi tego życia nie zadawaj. Znaczy nie zabieraj. Bo dawać to ty mi nie dajesz. Prawie załatwiłem cię. O nie, bo co, bo pająk mnie zatrzymał? O wy dziady jedne. Tak sobie pomagacie? Enderman. No znowu ten pająk się wziął, chyba z dupy z mojej wyszedł. No. Jakieś przyspieszenie chociaż dostałem. Emeraldziki pod wodą. Bierzemy was tutaj na pyrkę. To mi tam wyrzuć, tego nie potrzebuję. Kuźwa, ile was tutaj jest. A bossa tak jak nie było, to tak nie ma. Świnka do mnie przyszła. Dawaj moje skarby. A dobra, wziąłem je chyba już przypadkiem. Co takiego wziąłem? Aha, wyświetliła mi się zbroja tego szkieleciaka. Okej. Tutaj coś jest. O, bardzo proszę, kto tu się skitrał na górze. Bierzemy to. Tego się załatwimy. Zdobądź laskę. Brzmi to bardzo dwuznacznie. Czyli gdzieś tutaj będzie boss. Na to wychodzi? Co tu się stało? To jest grobowiec. Oni ożyją. Zwłaszcza, że w fabule coś było o tym. Że oni mają laskę, która przywołuje nieżywych do tego, do życia. Bezimienny... Co? Dwa razy mnie dziabnęli i już prawie zdechłem. Czekajcie, to jest ten boss z tej wieży, co walczyliśmy. Ja już wiem, jak cię załatwić mam. Wystarczy podejść, cię uderzyć i uciekać od ciebie. Co jest kuźwa z tym sterowaniem? Gdzieś mi myszka lata jak szalona. Dobra, trochę to jest wkurzające, że muszę biegać, żeby cokolwiek zrobić. Użyjmy tego teraz tak. Użyjmy teraz... O nie! Nie, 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 nie. Muszę pamiętać, że mam 3 życia. Jak zdechnę, to będę musiał od nowa wszystko przechodzić. Muszę poczekać, jak mi się życie odnowi. I teraz tak? O, coś ty się zrobił! Nie, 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 nie umieraj, nie umieraj, nie umieraj! Znowu moje życie! No nie, no nie! No trochę tutaj problem jest, żeby go dziabnąć, bo oni cały czas do mnie strzelają. Ja nie mogę załadować już mojej tej duszy, bo nie mam tej mocy załadowanej. Odejdź, odejdź, odejdź. Ale ty mi moc obrażenia zadajesz!
Otrułem go trochę. O skubany. Szybkiego fikołka zrobię. I teraz znowu to. O nie, o nie! Ja chcę żyć, ja chcę żyć! Kuźwa, trochę mu tych obrażeń zadałem, ale nadal jest trochę tutaj problem. Dobra, on... Nie mogę teraz go uderzyć? Co on robił? Tutaj jestem bezpieczny, tutaj muszę poczekać sobie, jak mi życie odrośnie, bo inaczej oni mnie dorwą zaraz. O! Tak mogę was załatwić. Szybko, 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 szybko. <gasps> Zapomniałem, że nie mogą z daleka mnie gryźć. Dawać mi duszę, bo ja muszę waszego dziada załatwić. O! Tak, tak. No nie! Dobra, mamy to. Używamy szybko dwójki. Ja jedynkę przypadkiem kliknąłem i duszę zmarnowałem i to w ogóle go nie trafiło. Co ty gadasz? No nie, ty dziadu. Trochę go tutaj potargałem i została mu już resztka życia, więc teraz musimy go szybko załatwić. No nie tak, nie udał mi się fikołek. Używamy dwójeczki i jeszcze on zostanie teraz na hita. Bardzo ładnie. I czy teraz go załatwię? A dobra, musimy jeszcze poczekać, jak mi się załaduje moja dwójeczka. Moja książeczka. O nie! Myślałem, że na sam koniec zginę przypadkiem. Czy tą samą glebnię mi dałeś, co ja mam? Dziadu, taką to sobie kupiłem. Śmierdzący gówniaku. A, czyli ta różdżka jest rozwalona, ponieważ go zabiłem. Chyba w taki sposób to działa. Gdzie tu niby jest wyjście? A dobra, tam. <laughs> Nie zauważyłem. O kuźwa, ona jest dwa razy lepsza, ponieważ zobaczcie, mogę dać aż dwa różne zaklęcia na tą. Bo na tą, co ja mam, tylko mogę dać jedną. Wow! No to wybieramy ją jako nową naszą broń. Ale to już sobie zrobimy do kolejnego odcinka. Ją będziemy mieć gotową. Jakie to jest zbiorowisko jest dziadu! Jeszcze tego sobie załatwimy, tego tak. Dajcie mi jakąś duszę czy coś, żeby szybciej załatwić. Bo chcę stąd uciekać. O, tutaj jesteście. A wyszliście sobie do ognia, bo ja tam nie wejdę. Co? Takie cwane jesteście? Zdechłeś? Nie zdechłeś. Ej, ej, ej. Nie bij mnie tak mocno. Co ja tak nie życzę. Myślałem, że te wyjście będzie ze świątyni od razu. A, dobra, jednak jest. Nieważne.
The necromancer's staff is destroyed.
Zwycięstwo! Przeszliśmy to!
Once again, the Arch-Illager is thwarted.
Ciekawe, czy z tej ostatecznej nagrody ze skrzynki teraz coś fajnego dostaniemy. Może jakiś artefakcik fajny? Dobra, dobra. Statystyki, różne rzeczy. I co nam dałeś? Totem osłony mam już taki. Lepszy jesteś? Identyczny taki sam? Serio? Naprawdę serio? Łe. Coś tutaj mamy? Nie, nie mamy nic. No trudno. Ty kowal? A, bo trzeba tę misję przejść, żeby to odblokować. No dobra. Jak to jeszcze wygląda na mapce?
Próba sezonowa, Dolna Świątynia, czyli to jest ta dodatkowa misja. Czyli 12 odcinek to będzie Dolna Świątynia, a 13 odcinek polecimy z fabułą, czyli Płomienna Kuźnia. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia za niedługo w kolejnych produkcjach u mnie na kanale.